Witajcie na moim kanale. Chcę Wam dzisiaj zaprezentować kultowy samochód B M W E trzydzieści jeden osiemset pięćdziesiąt C I. Słuchajcie, samochód ponadczasowy, no, robi ogromne wrażenie na drodze. Jest to następca B M W E dwadzieścia cztery. I chcę Wam powiedzieć, że B M W E dwadzieścia cztery M sześć była killerem Porsche dziewięćset jedenaście w obecnym czasie, gdy M sześć wyszła, a B M W osiemset pięćdziesiąt C I była killerem Ferrari Testarossy. Słuchajcie, zobaczcie, jak ten samochód wygląda. Co? Wow, robi wrażenie. Ten egzemplarz akurat jest wyposażony w koła alpinowskie z rantem. Moim zdaniem bardzo ładnie się prezentuje. Tak wygląda właśnie samochód. Zaproszę Was, zaczniemy od bagażnika. No oczywiście tutaj drzwi bezramkowe i tak dalej. Tu jest fajna opcja, a później Wam pokażę, jak się opuści szyby, to jest taka wielka przestrzeń bez, bez tutaj słupka B. No bagażnik. Tu w bagażniku oczywiście brakuje paru elementów, po prostu nie ma tych osłon i tak dalej, ale jest tu zmieniareczka. Auto w ogóle oryginalnie posiada dwa akumulatory, jeden tu, drugi tu. Ale bagażnik dość spory, prawda, jak na Gran Turismo. E, dobrze. Teraz tak, no tu wlew paliwa standardowo jak w B M W. Zobaczcie sobie w środku, jak to wszystko wygląda. No ponadczasowe to wszystko jest. Elektryka tutaj foteli podobna jak w E trzydzieści dwa. Generalnie w środku, w środku wszystko jest jak w samolocie. Zobaczcie sobie. Lata dziewięćdziesiąte, zobaczcie, telefon. To był kosmos, po prostu kosmos. Dobrze, pokażę Wam pod maseczką, jak wygląda V dwanaście. E, ogólnie były też tu V osiem, e, była wersja C S I, e, były wersje też w manualu i wersja C S I w ogóle miała skrętną tylną oś. To też był kosmos. Dobra, zobaczcie sobie pod maseczką, jak to wygląda. Później Wam pokażę, jak te lampy wyskakują. No to jest w ogóle też ponad, no ponadczasowa sprawa. Żeby maskę otworzyć, należy tutaj wepchnąć takie dzyndzle. Proszę bardzo, tak wygląda V dwanaście. W tym samochodzie U, usunęliśmy wycieki oleju, które były spod pokryw zaworów. Wymieniliśmy również gruszkę wspomagania hamulca. Jest to taka, yy, zastępuje serwo. Ona jak się zepsuje, to podczas gwałtownego hamowania nie mamy hamulca. Hamulec jest bardzo twardy i można się zdziwić. E, po prostu ci, co wiedzą, że mają gruszkę uszkodzoną, to sobie hamują tak delikatnie. W każdym razie właściciel pojazdu, yy, właścicielowi pojazdu udało się gdzieś zakupić właśnie nową yy, gruszkę firmy A T E. Wymieniliśmy ją, hamulec działa poprawnie, jest wszystko ok. Tutaj jeszcze zawieszenie, zawieszenie podokręcaliśmy, bo właściciel sobie sam y, zawieszenie wymienił. Yy, jakieś tam rzeczy, oświetlenia, inne historie. I zrobiliśmy geometrię. Auto jest gotowe do odbioru, ale wykorzystując tą sytuację właśnie prezentuję Wam bardzo fajny samochód. I zapraszam na przejażdżkę. No i dobrze, lecimy przejechać się. Zobaczcie ten kokpit. Już wcześniej wspomniałem, że to wygląda wszystko jak w samolocie. Jest to akurat wersja U S A, więc, więc tutaj po prostu jest wszystko w far-, no nie jest w Celsjuszach. Jest pełna klimatronik. Jest board komputer wypasiony w cholerę. Zobaczcie sobie, podgrzewane fotele, przycisk auto manual do skrzyni biegów, przycisk E D C zawieszenia i rzeczywiście to wszystko fajnie działa. Na S C się bardzo usztywnia zawieszenie. No telefon, jak wspomniałem, no to w ogóle kosmos. Chcę wam powiedzieć, że pierwszy raz y, siedziałem w ósemce w roku dziewięćdziesiątym trzecim.
I zrobiło to na mnie takie piorunujące wrażenie, że żaden, w tej chwili żaden nowoczesny samochód nie robi na mnie takiego wrażenia, jak wtedy zrobiła na mnie wrażenie właśnie osiemset pięćdziesiąt. To jest coś niesamowitego. W osiemdziesiątym dziewiątym roku, jak ten samochód został zaprezentowany, no to powalił wszystkich na łopatki. Zapraszam na jazdę testową. V dwanaście bardzo fajnie brzmi. Zresztą muszę wam coś pokazać. Posłuchajcie sobie, jak tutaj V dwanaście się uruchamia, jak to słychać. Rozrusznik kręci jak, yy, nie wiem, jak pralka. I chodzi, i V dwanaście chodzi. No dobra, lecimy w takim razie. Słuchajcie, zawieszenie wrzuciłem sobie na sport, bo w ogóle ósemka sama w sobie jest taka... Ja generalnie wolę szóstką jeździć niż ósemką. Ósemka bardzo fajnie wygląda. Yy, samochód nadaje się naprawdę w dalekie trasy, na autostrady. No prawdziwe Gran Turismo. I, no i tak to wygląda. Nawet nie spotkałem ósemki przerobionej na tor wyścigowy. Yy, auto w ogóle waży prawie dwie tony, więc jest to kawał samochodu. Yy, później pojedziemy sobie na autostradkę, to zobaczycie, jak ten przód po prostu chodzi. O, on normalnie tam od przednich kół do przodu jest, no nie wiem, chyba z metr. <laughs> Tak to wygląda. No samochód oczywiście jest wyposażony w tempomat, yy, w elektryczną właśnie kierownicę ustawianą. Yy, no niestety zobaczcie sobie z tyłu, za wiele miejsca nie ma. Yy, jeżeli ktoś będzie chciał podróżować w cztery osoby ósemką, to naprawdę nie da rady. Ja mam metr siedemdziesiąt, mam fotel ustawiony pod siebie, a tam niestety, a tam nawet dziecko nie usiądzie, bo nie ma gdzie nóg po prostu włożyć. A szóstką na przykład bez problemu można w cztery dorosłe osoby jechać. No już nie mówię, że w cztery osoby, które mają po dwa metry, no ale, ale gdzieś tam średniego wzrostu ludzie mogą, mogą się podróżować szóstką, a ósemką niestety tak to jest. No ale jest to luksusowy samochód, więc, więc tutaj na takie rzeczy się nie patrzy. W dwie osoby można sobie gdzieś daleko po, pojechać. Zaraz sobie właśnie zobaczycie, zobaczcie, jak ten przód właśnie chodzi. Zobaczcie, jak on, jak ja kręcę, zobaczcie, jak on, widzicie? Jak tym nosem tam wadzi. <laughs> Śmiesznie to wygląda. Niemniej jednak samochód ponadczasowy, ponadczasowy robi ogromne wrażenie na drodze teraz. No, w latach dziewięćdziesiątych no to już sobie nawet nie wyobrażam, jaką furorę robił na drodze.
O, jakiś ten temperatura. O, zobaczcie, niższa temperatura. Zegary wy-, wyskalowane yy, po amerykańsku. Yy, samochód ma przebiegu siedemdziesiąt sześć tysięcy, więc niewiele. Yy, jest w naprawdę bardzo ładnym stanie. Chcę wam powiedzieć, że tutaj w ósemce wszystko jest inne. Tu z E trzydzieści dwa możemy dopasować tylko drążki prawy, lewy, yy, kierunk-, yy, kierowniczy i wahacze dolne pasują z E trzydzieści cztery i E trzydzieści dwa. Reszta jest tylko do ósemki, więc tak naprawdę dostępność jest tylko w A S O. Yy, drążek środkowy, z tego co dobrze pamiętam, to kosztuje chyba, no chyba z tysiąc dwieście złotych, jak nie, jak nie więcej już. Tak naprawdę nie pamiętam, kiedy, kiedy drążek do osiemset pięćdziesiątki zamawiałem. Ponadto są tu też takie uszczelki pod kolektorem ssącym, które też dużo kosztują. Komplet takich uszczelek jest to wydatek tysiąc sześćset złotych. Na tą chwilę te uszczelki są niedostępne i tutaj nawet jak zdejmowaliśmy te kolektory, to musieliśmy złożyć na starych uszczelkach, ale uszczelki były w miarę, więc, więc tutaj problemu z nieszczelnością nie będzie. Zaraz wjedziemy na autostradę, zobaczycie sobie, jak V dwanaście przysz-, przyspiesza. No ten samochód ma trzysta koni. Nie jest to jakieś nie wiadomo co, ale na lata dziewięćdziesiąte to był kosmos. Ach, ten dźwięk V dwanaście. Są jeszcze wersje C S I, tak jak wspomniałem, one są z manualną skrzynią biegów i mają tylną skrętną oś. Bardzo dobrze prowadzą się w zakrętach. Także to jest to stworzony samochód na autostrady. No i jedziemy sobie autostradą, słuchajcie, yy, zobaczcie i posłuchajcie, jak ten silnik brzmi. Redukcja i jedziemy. Bardzo ładnie brzmi. Chcę wam powiedzieć, że, że w ogóle tutaj takich nowinek technicznych jest bardzo dużo. Yy, tu jest coś takiego, yy, czego nie było w innych autach. Że na przykład, ja już nie pamiętam, czy przy prędkości stu czterdziestu czy stu sześćdziesięciu, jak jedziemy z otwartymi szybami, to te szyby przy stu czterdziestu bądź właśnie stu sześćdziesięciu, już nie pamiętam, same automatycznie się zamykają. A szyberdach, gdy mamy go otwarty, gdy szyberdach jest otwarty, to przy dwustu, yy, również się sam zamyka. Takie ciekawostki.
Pomału wracamy już do warsztatu. Chcę Wam powiedzieć, że te zwykłe fotele w ósemkach na przykład dla mnie są mało wygodne. Miałem kiedyś taką przygodę, że kolega znalazł na Podlasiu osiemset pięćdziesiątkę do kupienia. Pojechaliśmy razem po ten samochód. On przyjechał z Poznania, zabrał mnie z warsztatu, pojechaliśmy na Podlasie. No kupiliśmy tą osiemset pięćdziesiątkę i ja tą osiemset pięćdziesiątką wracałem z Podlasia. I powiem wam, że jak dojechaliśmy do warsztatu, to bolał mnie tyłek. <laughs> Na przykład szóstką moją mogę zrobić dużo kilometrów, zresztą tak jak oglądacie moje vlogi, szóstką pojechałem kiedyś z Kamilem do Portugalii i z powrotem i tyłek mnie nie bolał. <laughs> Tutaj z takich ciekawostek ten wypasiony bord komputer ma tu taką wersję zabezpieczenia, czyli na zapłonie wbijamy kod, swój kod, za każdym razem możemy wbić inny kod. Zatwierdzamy go i zamykamy samochód. I jak, i jak wrócimy do auta, czy ktoś by chciał się włamać lub ukraść samochód, to bez wbicia tego kodu auta nie odpali. Trzeba wbić kod, yy, zatwierdzić, wówczas możemy uruchomić samochód. To też była taka nowinka, ona też była wdrożona do E trzydzieści cztery i do E trzydzieści dwa, do wypasionych wersji. No tutaj takich ciekawostek jest bardzo dużo. Nie chcę tu się mądrzyć, bo nie jestem znawcą osiemset pięćdziesiątek. Trzeba by zajrzeć na forum klubu osiemset pięćdziesiątek i tam są fani i znawcy, od których można się dużo rzeczy dowiedzieć. Jest to, tak jak już mówiłem wcześniej, ponadczasowy samochód. Hmm, Dzisiejsze auta nie robią takiego wrażenia, jak ten samochód robił w latach dziewięćdziesiątych. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, że dowiedzieliście się jakichś fajnych rzeczy, zobaczyliście fajny samochód, który jest nietuzinkowy. No, rzadko spotykacie na pewno osiemset pięćdziesiątkę na normalnej drodze. Pozdrawiam Was serdecznie, wszystkiego dobrego, trzymajcie się.